Czwartek, dwudziestego czwartego września, Piotr Seifert, witam Państwa i zapraszam na informacje telewizji DAMI. A dziś w serwisie Festiwal Nauki rozpoczęty oraz o starości. Uczniowie piątego Liceum Ogólnokształcącego w Legnicy jako jedyni w Polsce brali udział w projekcie Głos w ciszy. W ramach programu byli w Gdańsku, gdzie razem z rówieśnikami z Niemiec i Węgier brali udział w warsztatach poruszających zagadnienia z historii współczesnej.
Przypomnijmy, głównymi organizatorami projektu była Europejska Sieć Pamięć i Solidarność oraz Stowarzyszenie Motte z Hamburga. W ramach programu młodzi ludzie z Legnicy, Hamburga i Budapesztu przez tydzień byli w Gdańsku. Brali udział w wielu warsztatach i odwiedzali miejsca, które miały im pomóc zrozumieć wydarzenia historyczne, zarówno z czasów drugiej wojny światowej, jak i tych współczesnych.
No nie znając przeszłości, nie jesteśmy w stanie brnąć dalej w przyszłość. I to, to przede wszystkim myślę, że było dla nich najważniejsze, że zapoznawanie się od momentów tych dwudziestego wieku początku do okresu Solidarności, do komunistycznych właśnie charakterystycznych elementów, to dało im przekrój przez całą historię dwudziestego wieku.
Każdy uczeń z dziesięcioosobowej grupy udział w projekcie wspomina z dużym przejęciem.
Nauczyłem się wiele nowych rzeczy. Poznałem mnóstwo nowych ludzi, nie tylko z Polski, ale i z Węgier, i z Niemiec. I nauczyłem się na przykład grać na bębnach, czego nigdy wcześniej nie potrafiłem. Występowałem pierwszy raz przed publicznością. Także uważam to za jedno z ciekawszych doświadczeń.
Nowe znajomości, jesteśmy już umówieni na Sylwestra w Hamburgu, także te, mam nadzieję, że te znajomości będą długoterminowe. Na pewno zżyłam się z osobami, z którymi byłam w pokoju, bo byłam w pokoju z jedną Węgierką i z jedną Niemką, więc cały czas miałam kontakt z osobami z innych narodowości i kontakty z tymi dziewczynami mam bardzo dobre.
Bardzo miłe wrażenia, bo poznałam naprawdę niesamowitych ludzi, nauczyłam się dużo. Najbardziej mi się wydaje, że podobało właśnie to, że byliśmy w różnych muzeach, poznaliśmy w pewnym stopniu historię i na pewno niesamowici ludzie.
Podejmowane podczas realizacji projektu zagadnienia nie były łatwe. Jednym z miejsc, które odwiedziła młodzież, był obóz koncentracyjny Stutthof, który zrobił mocne wrażenie nie tylko na Polakach.
Moja właśnie współlokatorka, Alajda, miała bardzo duży problem w tym obozie koncentracyjnym, znaczy bardzo posmutniała tam. Rozmawiałam z nią i mówiła, że, że było jej przykro po prostu, że osoby z jej kraju odpowiadały za to. Także mają świadomość, Narodową i po prostu wiedzą o tym i też wstyd im chyba.
Na pewno wrażenia po Stutthof, po obozie koncentracyjnym, naprawdę gdy tam się weszło do pewnych sal, po pewnych obozów, pewnych miejsc, to naprawdę wrażenia były duże.
Młodzież była również z wizytą w Muzeum Imigrantów, Europejskim Centrum Solidarności, odwiedziła też Westerplatte. Każdego roku uczestnicy projektu za pomocą różnych form sztuki, historii, edukacji poznają dzieje europejskie.
Dolnośląski Festiwal Nauki zdominował legnickie szkoły i uczelnie. Niecodzienne wykłady, prelekcje połączone z pokazami odbywają się w kilku miejscach Legnicy. Jedną ze szkół, która zapewniła swoim uczniom wyjątkowe wrażenia, jest drugie liceum ogólnokształcące.
W drugim liceum ogólnokształcącym w Legnicy sporo się działo. Wykłady w ramach Festiwalu Nauki rozpoczęły się od spotkania z doktorantką z Uniwersytetu Wrocławskiego, która w dość nietypowy sposób prezentowała młodym ludziom, jak chemia łączy się z fizyką i medycyną. Wykład fizykochemiczne oko chirurga zainteresował wielu uczniów, szczególnie tych z klas o profilu medycznym.
W przyszłości mam zamiar wybrać się na studia medyczne i chciałabym właśnie poszerzyć wiedzę e, jak najbardziej się da, e, na przykład o transplantacji albo o układzie odpornościowym, a akurat tutaj mam szansę dzięki temu festiwalowi. E, Dzięki takim zajęciom możemy poznać nie tylko właśnie wiedzę taką książkową, mamy możliwość w ogóle zobaczenia na żywo, jak wszystko wygląda, nie tylko na filmach, czy też jak to właśnie wygląda na rysunkach u nas w podręczniku.
Nietuzinkowy sposób przekazywania informacji pozwala pokazać uczniom, że nauka może być ciekawa.
Bardziej się cieszę z tego, że można połączyć chemię z medycyną. Ja myślę, że większość młodych chce zostać lekarzem. No nie każdemu się to udaje z różnych przyczyn, ale jeżeli można jako fizykochemik wejść na salę operacyjną i poczuć, czym jest prawdziwa operacja i stać sobie obok i nie patrzeć na tych cierpiących ludzi, to naprawdę gra jest warta świeczki.
Nie tylko chemia czy fizyka były prezentowane w oryginalny sposób, jak się okazuje, również matematyka może zaciekawić.
Matematyka to ogólnie przyszłościowy przedmiot i takie wykłady pokazują nam, że to niekoniecznie muszą być często monotonne lekcje, ale też właśnie taka nauka ukryta jakby w, w życiu codziennym.
Chce pan wszystkich przekonać, że matematyka może być ciekawa i zabawna?
Oczywiście. Właśnie takie wykłady są ku temu bardzo dobrym, bardzo dobrym powodem. Uczenie, uczenie się z podręczników, z książek wydaje się takim bardzo stereotypowym, dość, dość nudnym rodzajem nauki, a taki właśnie festiwal pokazuje, że nauka może też być ciekawa dla takiego przeciętnego człowieka.
Festiwal Nauki organizowany jest każdego roku przez Wyższe Uczelnie z Wrocławia, Instytuty Polskiej Akademii Nauk i środowiska pozauczelniane. Udział w zajęciach pozwala szkołom uatrakcyjnić program nauczania, ale może też ułatwić uczniom wybory uczelni, na które się udadzą w przyszłości.
Istotne jest to, że nawet najtrudniejsze zagadnienia poruszane podczas wykładów przedstawiane są w sposób ciekawy, w bardzo pomysłowej i przystępnej formie.
I myślę, że w przypadku naszych absolwentów, w przypadku naszych maturzystów jest to świetna możliwość dokonania decyzji odnośnie wyboru dalszego kierunku kształcenia, więc wyboru uczelni, na której będą mogli w przyszłości realizować swoje pasje, swoje zainteresowania.
Drugie L O w Legnicy liczy sobie ponad pięciuset uczniów i prawie wszyscy młodzi ludzie skorzystali z udziału w Festiwalu Nauki. Co ciekawe, jeden z wykładów poprowadził absolwent drugiego L O, który jeszcze niedawno sam był widzem i słuchaczem.
Legnickie Centrum Kultury poszukuje zdolnych muzyków do swojej orkiestry. Mogą zgłaszać się także najmłodsi, którzy chcą nauczyć się gry na różnych instrumentach.
Najbardziej potrzebne są osoby, które umieją grać na puzonie, tubie, instrumentach perkusyjnych, trąbce czy saksofonie.
Prowadzimy nabór do naszej orkiestry, która powstała w dwa tysiące czternastym roku ze środków Legnickiego Centrum Kultury i dofinansowana z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Mamy na dzień obecny dwudziestu ośmiu muzyków, a docelowo mamy mieć czterdziestu pięciu. Mamy nowe instrumenty i zapraszamy wszystkie chętne dzieci, nawet takie, które nie grają. I również zapraszamy też muzyków, którzy grają na instrumentach dętych, którzy by to bardzo mile widzieli w naszej orkiestrze.
Jednocześnie mogą się zgłosić dzieci od dwunastego roku życia, które dopiero chcą rozpocząć swoją muzyczną podróż. Wszyscy chętni powinni zgłosić się do sekretariatu Legnickiego Centrum Kultury osobiście lub telefonicznie.
A teraz prosimy Państwa o pomoc legniczanom, którym zginęła biała terierka. Ma niecałe sześć miesięcy. Piesek miał na sobie niebieskie szelki. Suczka wabi się Daisy. Jest przyjazna, od niedawna przebywała w nowym miejscu, w nowym domu w Legnicy. Zginęła o poranku w okolicach ulicy Mickiewicza, blisko Legnickiego Parku. Piesek posiada chipa. Właściciele proszą o pomoc w odnalezieniu Daisy. Kontakt pod numerem telefonu sześćset siedem siedemset sześćdziesiąt siedem pięćset czterdzieści sześć. Przewidziana jest nagroda. Młode zespoły, które jeszcze nie zrobiły wielkiej kariery, ale chcą promować swoją twórczość i zaprezentować się szerzszej publiczności, wystąpią w najbliższy piątek w klubie Spiżarnia. Usłyszymy pięć zespołów z naszego regionu. Legnickie Stowarzyszenie Aktywnie i Kreatywnie chce działać na rzecz kultury w Legnicy oraz wspierać młodych artystów. Stąd pomysł na koncert zatytułowany Projekt Live, który w najbliższy piątek odbędzie się w klubie Spiżarnia w Legnicy. Start godzina dziewiętnasta.
Nazwa dlatego, że koncert będzie nagrywany. Jest to rodzaj podziękowania ze strony Legnica Aktywnie i Kreatywnie dla zespołów, które już wcześniej współpracowały z nami przy wcześniejszych projektach.
Nie wyjdę, bo się boję słońca i jego promieni palących bez końca, bez końca. Nie wyjdę, bo się boję słońca Jego promieni, palących bez końca, bez końca.
Bo wejście do studia jest bardzo drogie przede wszystkim, a dzięki temu, że podjęliśmy współpracę ze stowarzyszeniem S-Project, które jest stowarzyszeniem filmowym, wpadliśmy na genialny pomysł określenia umiejętności naszego stowarzyszenia, ich stowarzyszenia i dzięki uprzejmości telewizji Dami, Spiżarni i L C K udało nam się zebrać sprzęt odpowiedni i mamy okazję zarejestrować im całkowicie za darmo materiały. Dzięki tym materiałom potem zespoły mogą się promować dalej, mogą zgłaszać się na konkursy, festiwale.
Wstęp na piątkowy koncert to koszt dziesięć złotych. Pieniądze będą przeznaczone na działalność statutową nowego Legnickiego Stowarzyszenia Aktywnie i Kreatywnie. O tym, że polskie społeczeństwo się starzeje, słyszymy regularnie. Żyjemy coraz dłużej dzięki postępowi cywilizacji i opieki zdrowotnej. Jednak Polska nie jest dobrze przygotowana do tego procesu. Chociażby brakuje miejsc, w których samotne osoby mogłyby skorzystać z profesjonalnej pomocy. Jeden z takich ośrodków jest w Chojnowie. W chojnowskim ośrodku są dziewięćdziesiąt dwa miejsca. Obecnie przebywa tutaj osiemdziesięciu dwóch pacjentów. Do ośrodka może trafić każdy, kto ma powyżej osiemnastu lat, jest niesamodzielny, wymagający stałego nadzoru i pomocy. Pani Marianna w ośrodku jest od sześciu lat.
Zakorzeniłam się, już się przyzwyczaiłam, całkiem mi dobrze.
Słucha radia i lubi siedzieć w tym właśnie fotelu. Pani Marianna ma pewną słabość, lubi palić, choć wie doskonale, że nie powinna.
Jeszcze ciągle palę, ale wydzielają mi papierosy.
To ile pani pali papierosów dziennie?
A tak do dziesięciu czasem.
A wcześniej?
A wcześniej to paliłam po całej paczce.
W ciągu piętnastu lat działania ośrodka przewinęły się tutaj setki osób. Jest skromnie, bo jak utrzymać taki obiekt za półtora miliona złotych kontraktu, jaki daje N F Z? pięćdziesięciu pracowników, dziewięćdziesięciu pensjonariuszy, którzy za pobyt także muszą płacić.
Pacjenci, którzy są sprawniejsi jeszcze ale i mogą e, korzystać e, no, z jak tak zwanych lepszych warunków, jak to się można tak brzydko mówić, lepsze warunki. Natomiast są w pokojach mniejszych, a pacjentów dobieramy tak, jak się lubią, jak sobie z sobą razem współpracują, e, rozumieją się.
Gdy jest ciepło, można wyjść do parku, jednak najczęściej życie toczy się tutaj, na korytarzu. Każdy pensjonariusz to inna historia.
Córka jest w Berlinie z mężem, a ja dom tato jeszcze jak żył, to sprzedał. I nie miałam na... I ciotka się dowiedziała, że tu mogę być. I tu załatwili, i tu jestem.
I co, i da się tutaj mm, szczęśliwie w-, żyć?
Tak, ja jestem szczęśliwa, że tu jestem, naprawdę.
No pięć lat jakby nie było, nie?
Pani Stanisława lubi z kolei oglądać telewizor. W pokoju ma także ptaszka. I jak nam mówi, dostała go od dyrektorki. Aby urozmaicić czas, są także wyjazdy poza Chojnów.
Byliśmy w, w Legnicy. Tam taki, w takim domku, co grali, tańczyli, a my jedli ciasto, różności było.
Gdy spędza się ze sobą dwadzieścia cztery godziny na dobę, to między ludźmi muszą rodzić się relacje, od tych negatywnych po te bardziej pozytywne.
Ja się z nikim nie przyjaźnię, nie.
O nie, a z Bogusiem jak za rączki się trzymacie, to nie przyjaźń.
A z Bogusiem tak, z, z Bogusiem się przyjaźnię, tak. Jedyny przyjaciel. Bo tam w pokoju to nie ma z kim się przyjaźnić. Ale tak mi tu jest dobrze.
Boguś to więcej niż przyjaciel. Powiedz, że to taki narzeczony prawie.
<laughs> Jaki, jaki narzeczony.
Przyznaj się. Ojejku, no, na, no może nie narzeczony chłopak. O, chłopak, no.
No, chłopak tak. <laughs>
W ośrodku są i zwierzęta. Schronienie znalazł tu pies, który wabi się Łapka. Jak wiadomo, pies to najlepszy przyjaciel człowieka. Zarządzający ośrodkiem co roku proszą o wsparcie z jednego procenta. Udaje się pozyskać jednak tylko kilka tysięcy złotych. To kropla w morzu potrzeb. A potrzeby są prozaiczne.
Można przynieść pościel, ręczniki, czy to nową, czy używaną. Każda nam, za każdą będziemy wdzięczni i dziękujemy. Ale można również przekazać pieniądze, które będą po prostu na to przeznaczone, a jeżeli już by okazało się, że tych środków było bardzo dużo, to przeznaczymy również na jakieś inne rzeczy potrzebne pacjentom.
Tak więc jeśli ktoś może i chce, to wsparcie będzie tutaj bardzo mile widziane. Zachęcamy Państwa oczywiście do wsparcia tego ośrodka. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na prognozę pogody i do zobaczenia w piątek. Do widzenia.